Ohoho. E.
Idealne przywitanie na początek <laughs> odcinka. Witajcie tutaj e, Izak i Lech w odcinku e, dziesięć headshotów z Digla, czyli to, co lubimy najbardziej.
Tak, witamy serdecznie. I ja tak tyle powiem o, na sam początek.
<laughs> No, ja wiem, ty mało mówisz, ale dużo teraz zrobisz, bo same heady pewnie wpadną.
<laughs>
No, ta runda jeszcze mało ważna, bo nie mam Digli. Ale pokażemy naszą moc z uspa.
Pierwszy raz to ma... O, idą, idą. Mnogo, mnogo. Już rosyjskie nawyki mi się robią, nie?
Rosyjskie?
No. Takie mnogo, mnogo cały czas coś nowego, nie?
A, da.
Ogólnie nie wiem, zawsze chciałem jakoś tego U S P K strzelać, ale dostałem przy P dwa tysiące, nie wiem dlaczego.
Teoretycznie mi U S P wychodzi, chociaż głupio to zabrzmi, jak teraz zobaczysz na filmiku, jak, jak strzelałem w tej rundzie.
Oj tam.
<laughs> On dostał heada.
Wiadomo, że się słabsze dni trafiają, nie?
Znaczy, no nie grałem w C S A tak tydzień, dwa. Bo wkurzył mi ten mecz z ruskimi.
Ja z, no, z pięć dni nie grałem na pewno, nie? Przez tą banicję.
No, no.
Teraz jakoś iMapki, deathmatche sobie zacząłem.
E, wiesz co, weź zabity. On jest obity, a zabij go, będziesz miał kasę na, na pewno na Digle. Ja to najwyżej powiem, gdzie on jest. Jest u mnie. Ale w lewo przechadzasz, czyli chyba z tamtej strony przyjdzie.
Magik jakiś.
No. Okej.
Dobra. A jeszcze dostaliśmy drużynową nagrodę, także.
No to easy. To digielek, flesze dla pewności.
Aha.
I teraz same heady. Dwie fale to jest wyzwanie. Dwie fale challenge.
Tak by się udało, nie?
<laughs>
Kurde, a można tak do skutku na przykład, nie?
No.
A to, to troszkę by zajęło, pewnie. Dobra, tutaj. O. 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 <laughs>
Jestem bity, jestem bity. Mamy flesze, przypominam.
Ty, faktycznie, ty. <laughs>
Dobra, jak będzie, to mówię ci, ja ci flesznę, mam dwa H P.
Ja też. Aha, dobra, to może nie wychylaj. Próbujemy jakoś go tutaj poczęstować peską w głowę. Myślę, że mu się spodoba.
<laughs> Żeby zasmakuje. Dawaj, dawaj, wyłaź.
Oj, gdzieś tu.
Jest?
Tompa. Dobrze.
Najsik.
Czyli jednak dwie fale. <laughs>
Tak. Jest moc.
A jak? Musi być.
Fajny digielek.
A dziękuję. W sumie przyznam, że to jest jeden z tych skinów, które nie, nie muszą być factory new, żeby wyglądać dobrze, tylko tak, tak, tylko jest po prostu ciemniejszy.
Ta, niektóre są takie, no.
Tak, zapłaciłem mniej.
To też kałaszek, szmaragdowe pręgi, czy coś w tym stylu. Chyba mam go właśnie. To jakoś w sumie nie robi tak za dużo.
Hmm. No. Dobra. Nice.
Ty, no nie mów, że dwie fale.
A on coś tak chodzą pojedynczo.
Lepiej dla nas, bo ten wcześniejszy to...
No.
To tam było, to... Mamy paczkę tutaj.
<laughs>
A jestem sam zdziwiony, że takie głowy teraz strzeliłem.
Żeby tak na matchmakingu wpadały.
O, znowu.
Najsik. Jest Ejsik z Digla, patrzcie, to jest Lech.
Dobra. <laughs>
<laughs> Tylko na swoim smurfie.
O, kazałem.
Ja, no jest zasłużony drop. Pewnie trochę porysowany, ale zawsze jest, zawsze jest uciecha, no.
No i wspaniale. Ale to...
E, dziękujemy za oglądanie tego odcinka, taki krótki, nie no.
To się... Nie wiem, wiesz, w sumie, bo nie każdy ma czas znowu na oglądanie tak długich, nie?
Racja, racja, to już teraz się pożegnamy i widzimy się już, już niedługo w kolejnym odcinku. Zapewne jutro.
No.
<laughs> Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.
Tak.